Ostatnio na moim streamku zorganizowałem mini-event. Rozchodziło się w nim o to, aby sprawdzić wiedzę graczy odnośnie map na podstawie spotguessera. Każdy z nich miał po dziesięć prób, liczył się czas i klasyfikacja ogólna. Wrzucę wam tutaj najciekawsze momenty z ich guessów, no i oczywiście to, co wygrali. A jeśli ty chciałbyś wziąć udział w tego typu zabawach, no to zapraszam cię na mojego Twitchka. A kto wie, może w następnym evencie ty zgarniesz skinki. Zostaw łapkę w górę. Dzięki.
E, Miraż, tak?
<laughs> Nie, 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 to Ancient chyba jest. No są w różnych miejscach. O, no ty nie jeździsz na rowerze, to skąd masz wiedzieć, gdzie rower stoi, nie? Niczym się nie przejmuj.
No to chyba gdzieś tak, tak gdzieś tu.
No, blisko było.
O, jest.
<laughs> Dust dwa, to twoja mapa ulubiona chyba.
O.
Studzienka kanalizacyjna. No ty kurwa kanałami nie chodzisz, nie?
Kur.
Kto patrzy na podłogę? Chociaż ja pamiętam, jak twój gameplay wyglądał, to patrzyłeś na podłogę.
Stary.
A może coś się zmieniło?
Trochę coś tam było.
Oprócz głosu. No gdzie by ci studio położyli?
O, stary, gdzie... To wiem, to wiem, to wiem.
No, blisko, blisko. Coś, coś dzwoniło, ale nie wiesz...
No, bo było blisko, było blisko.
Wie, wiesz, że dzwoni, ale nie wiesz w którym kościele, no.
Coś, no, coś tak.
O, komórka. Ty masz iPhone'a pewnie najnowszego, nie? To byś nie, nie zwracał uwagi na taką komórkę.
Nie ma szans, pierdolę te iPhony. To będzie tu. No to jest C T, nie?
No to jest C T, no.
No to to musi być tu.
No, prawie było, prawie było.
O kurwa.
Dwa. Dwie stówki masz, goat, ostatni gesik.
No dobra.
Skup się, skup się, skup się. Gdzie można pływać w wodzie, a nie można...
Ja Overpassa ja nigdy nie gram, bo tam na... Nie, to na Overpassie to tam na cheatach to tam ciężko było, to tam nie grałem tego.
No ale masz pod... Masz podpowiedź, nie wolno pływać w wodzie, bo jest toksyczna, no. Tam się to...
Kurwa stary.
Mogę ci podpowiedzieć, że jest to na bombsite A albo B.
Tu?
No, chyba tak. O kuźwa, żeś poleciał. O, mordzia, dawaj, dawaj.
Czekaj, czekaj.
Jest blisko i jeden.
No to ja bym leciał tu.
Dash dwa, no taki zaawansowany gracz. Ale insta kliknął, jebaniec, pa.
Dwieście.
<laughs> Jebaniec na pewno grał i ćwiczył, nie? Dlatego nie chciałem o tym mówić. Przy...
Jak się zmienia na dolny side? A nie, bo to już jest na dolnym.
Oj, oj. A, gdzie rękawice mogą być?
Tu.
Oj, oj, oj. Ale tu mamy powa po poważnego gracza tu mamy.
trzysta.
Mam nadzieję, że nie masz suba, bo nie chcę ci wydawać za dużo pieniążków.
Czekaj, to jest...
No gdzie garki mogły być rozbite, no?
Uff.
Nie ma takiej opcji. Oj, bro, tak widać, że w ke...
Kurwa, tam jest. pięćdziesiąt dziewięć.
widać, że w cave'ie nie pomagasz ludziom na heaven, nie?
O.
Gdzie stoi rower, ty? W rowerowym ja bym szukał.
O. Tu.
No, ty miałeś trzy K L prawie, to ty musisz wszystko wiedzieć.
Dobra, dobra.
Ale ci dało ciężkie, ty. Kto by, myśl, kto by na miotłę patrzył? Ja bym powiedział szczerze, że to po C T jest, jakbym miał się nie zastanawiać. Dobra, te, ten to pewnie trenował jeszcze bardziej niż ten mały Dżunisław, nie?
No. Yy, dobra, to będzie tutaj.
<laughs> No nie mogę. Bardziej niż Miragę?
Yy, to...
Ole wąż, ty. Gdzie taki wąż może leżeć?
Tu było.
<laughs> Ja P D, dobra, ja nie mogę.
O kurde.
No przecież to S jest.
A to jest... Ja tego nie wiem, tak szczerze.
Ja też, ale udaję, że wiem. Gdzieś, no, no, no. Gdzieś na spawnie bym strzelał.
Nie wiem.
No, zastanawiasz się, czas ucieka.
Nie wiem, tego nie widziałem, no.
Dwa. Uuu, o, Juni już...
Co to jest za plandeka?
Juni już tam konika bije, nie? Dobra, już start, start, lecisz, lecisz. O, o kurwa, ty to będziesz miał <laughs> ciężko, widzę.
Ja nie muszę? E,
I stuwa, dobra, dobra, dawaj, dawaj.
nie, sto było.
Musisz, musisz Juniego.
sto było. E,
Musisz Juniego wyprzedzić, wszystko, żeby tylko Juni nie dostał.
a to jest tu w Neukanamizie.
O kurwa, ja bym pod shorta podszedł, także go. O, chyba tak. Polubiłem Anubisa, to go wyrzucili z map pula, pozdro. Minuta.
To tutaj na wodzie musi być.
O, sto procent i stówka, okej. Jak maj...
Tu musi być za worami. Dragon C T. Chyba też pogubię, bo nie kojarzę. To chyba tutaj. Tak.
No.
E, overpass, o Jezu.
Ostatni gaz, ostatni gaz, ostatni gaz. Nawet, nawet na wingman.
Obstawiam tutaj.
O, dobra, dzięki bardzo.
Ostatni.
I ty, bratku, zapytasz mnie, skąd te skiny dla pana widza? A ja ci odpowiadam, PirateSwap, strona, w której odziejesz się w nowe, lepsze skinki. Możesz to zrobić na zasadzie wymiany. Wybierasz sobie na przykład dwa gorsze skinki i chcesz jeden lepszy. Dodaję ci wartość skinków, tych dwóch, które wybrałeś, i możesz sobie wybrać jeden konkretny, na przykład o, tapetka, która ostatnio poleciała tak w górę, że daj spokój po tym update'cie. Możesz również kupować sobie tutaj skinki bezpośrednio za balans na stronie. No i dajmy na to, że chciałbyś kupić sobie swoją pierwszą kosę. Używasz interfejsu, wybierasz nóż. Oczywiście, jeżeli język jest jakąkolwiek barierą dla ciebie, to możesz sobie w kropce zmienić na język polski. Typ, noże. Sortujesz sobie od najniższych. Oczywiście szanujesz się i nie bierzesz tych scyzoryków, co są na samym początku. No powiedzmy, że taki Survival Safari Mesh już by ci odpowiadał. trzysta dziesięć ziko, tak? Ale w momencie, gdy użyjesz mojego kodu, który daje ci trzydzieści pięć procent do wpłaty, żeby otrzymać trzysta dziesięć ziko, wystarczy, że wpłacisz dwieście trzydzieści. Także knypka byłaby kupiona po taniości. A jeszcze możesz dorzucić do, do jakieś bobowate skiny i wtedy jeszcze niżej ci wyjdzie. Oczywiście strona jest w stu procentach bezpieczna, pan Izak wąsem ręczy, mają nawet zakontraktowane drużyny sportowe i mnóstwo innych twórców. Jeżeli pojawiłby się jakikolwiek problem, to masz help center, na którym naprawdę odpisują od razu i są dostępni dwadzieścia cztery na dobę, bo sam miałem problem z rękawiczkami. No i przejdźmy do, do momentu, w którym kupujemy skinki dla pana widza, który zwyciężył. Pan Juni ma uzbierane pięć dyszek. Pan Juni zażyczył sobie Midnight Laminate za pięć dyszek. Sprawdźmy, czy będzie F T. Bez trade bana nie będzie. Będzie jeden na jeden dzień. No to szybko go otrzyma. Weźmy najniższy float możliwy. Co by zbić sobie trochę scenki, nie? To sobie dorzucimy, żeby ci pokazać, jak to działa. Ambru Fade'a. Albo nie, o, tego cyklopa jakiegoś. Co to jest w ogóle ty? To se wrzucimy. No i dwa złote nam zaoszczędzimy dwa ziko aż na Junim. No i teraz sprawa wygląda następująco, że ten przedmiot leci nam do innego ekwipunku, bo ma trade bana na jeden dzień. On będzie twój, ale odbierzesz go po prostu później. Pokażę ci zaraz, gdzie on ląduje. Ale najpierw oczywiście trzeba wysłać skinka. Oferta przychodzi błyskawicznie. Akceptujemy trade'a tutaj, od razu akceptuję na telefoniku. Cyk, pyk, poszło. Akceptacja została dokonana.
No i nam gratulują. Widziałeś, jak to szybko, ekspresowo poszło? Gdzie wlatuje taki skin na Tribanie? A no tutaj. Masz swój ekwipunek i tu masz ekwipunek na Tribanie. I jutro wejdź na stronę, to ci tu wyskoczy zielona informacja i będziesz mógł sobie odebrać. Tutaj drugi koleżka, pan Lucky, jest błyskotliwy, wybrał sobie agenta, który na pewno zdrożeje, także szapoba dla niego. Tu już widzisz, że nie ma blokady na Tribanie, dlatego od razu go sobie powijamy. Klikasz potwierdź. Stateczek wypływa ze stacji. I zobacz, jak błyskawicznie dostaniemy ofertę. Jeszcze nie. I jeszcze nie. I teraz. Gratulacje zostały złożone. Agent jest już u nas w ekwipunku. I agencik bezpośrednio jest u nas w ekwipunku. Cyk. Zostaje pan Bolson, który ma uzbierane trzynaście ziko. Co my tu za trzynaście ziko możemy mu wziąć? Weźmiemy mu tego Polara. Myślę, że będzie zadowolony. On sobie lubi biegać i strzelać. Także potwierdzamy. To też skinek jest, który nie ma trade bana, dlatego przyjdzie nam szybciutko. Gdzieś nawet szybciej niż agencik. No i dziękujemy bardzo tutaj koleżce. Gratulacje zostały złożone. No i w ten oto sposób na PirateSwap obkupiliśmy naszych tutaj koleżków, którzy brali udział na strumyku z C S G O Guessera. Co jakiś czas takie evenciki wpadają, także możesz śmiało wpaść. Może to ty zwyciężysz i wykażesz się niesamowitą wiedzą. Ja przypominam o kodzie DamciozD na PirateSwap trzydzieści pięć procent do wpłaty. Ty używasz mojego kodu, a ja mogę organizować tego typu eventy. Dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć!